124, tutaj posprzątamy troszkę, dobra. Ogólnie Jimmy już stał trochę na ogródku, tam jest rzecz. Co z tym zrobić? Kurde, bo Jimmy się tu przeprowadził i zostało mu to. Najlepiej by było, jakby to sprzedać. Cholera. Cement. Może się przyda. Tutaj Jimmy sobie zbudował na formę swoją bieganie po tym. Dobra, ale no nie ma co przedłużać. Lecimy po drugim. O, w ogóle tu mam pieniądze, które zbierał Jimmy na nowe auto. Auto jest zaznaczone na mapie, które kupimy. Z właścicielem się rozliczymy kiedy indziej, bo wyjechał również na wakacje, tak jak my. My kupujemy na wakacjach nowe auto, taką terenówkę, żeby się poruszać po mieście. No zobaczycie później. Ale ta forsa, no to tutaj gdzieś tak około tak 10 tysięcy na pewno jest. Miejmy nadzieję, bo Jimmy dostał to z tamtej pracy. Ogólnie widziałem komentarze pod tamtym filmem. Widziałem komentarze, że mam pracować tam w sklepie za nami. Lecz ja się na to zgadzam i zaraz tam pójdziemy, tylko zaraz to otworzymy, tylko że musimy jedną rzecz wam powiedzieć. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ponieważ jak to powiedzieć, Jimmy musiał się szykować, a my byliśmy na lekkim wyjeździe. No, więc Jimmy się przeprowadzał i nie było czasu na wiele. Co, idziemy do tego nowego sklepu naszego. Albo nie. Bo się boję, że nam forsę zarąbią, to bierzemy na początek forsę i idziemy kupić auto. Albo tako, jak go nie ma, to później się rozliczymy. Forsa niech tam stoi, bo i tak tu nikt nie okrada, bo to sami staruszkowie. A ja to i tak na noc zabieram. Gdzie to jest? To jest gdzieś tu, no. Powiedział, że mam tu przyjechać, wziąć auto, a później się rozliczę. Nie, no tą chatę to też bym mógł sprzedać. Bym taką kupił. Ale co? Dobra, bierzemy. Są kluczyki w środku, są kluczyki w środku. No. Odpalamy światełka. Albo zgaszamy. Tylko akumulator się traci. I jedziemy do tej pracy. Czemu tak szybko kupiłem? Bo nie chciałem tak się długo poruszać. Czekajcie. Bo trochę w błąd zajechałem.
Tutaj, tutaj. Z tego domu kupiłem, to ta praca jest tutaj. Nie dość, że blisko, to tutaj jeszcze pisaliście chyba tam, że mieszkaj tu. To ja to wykupiłem już i tu mieszkamy. Więc na miasto będziemy tylko jak coś będziemy ważnego potrzebować. Sklep jest otwarty w tym momencie. Niech sobie biorą za darmo w jeden dzień. I tak towar jest tam obok. Za nami. Tam mo. Też bym chciał się was zapytać, jak wy myślicie? Co lepiej? Czy wyjechać jeszcze gdzieś na basen pojechać, czy zostać tutaj? Nie, czy zostać tutaj, bo to prawo tak. Ty to kot prawdziwy? Poczekaj. Urzuciłem go, przepraszam, ale mrukał, to dobrze. Dobra, jedziemy na Bracie. Jedziemy sobie tu na stację zatankować. Wiem, że nie mam takiego modu wgranego, no ale co? Prawdziwe życie to też... Auto presowałem. Zarobić. A nie. To też trzeba tankować. My tam wpłacamy troszkę. Dobra. Tankujemy tak na niby. Jest zatankowane. Pięknie.
Hello. Hi. What's up?
Mnie to denerwuje, że ty ciężko...
Yo.
Jimmy, cicho bądź. Mnie to tylko denerwuje, że nie ma tak szczerze co tutaj troszkę robić, bo tu tak ponuro, cicho. Puh, gdzie ja jadę? Przepraszam, to nie jest teraz... Ajajaj, dobra widzowie. No, stało się jak stało, wiem. Nowe auto kupione. Kupiłem auto i przy okazji zniszczyłem. Fajnie, no dobra. Teraz zachowujemy się normalnie, bo zaraz policja nas tu zgarnie. Uuu, przepraszam bardzo. Tacy gostkowie tutaj właśnie mają bronię.
Jedziemy do domu w sumie. Co, nie ma? No co? Nie ma co. Idziemy zobaczyć tam do cementów. No ogólnie. Cholera, co z nimi zrobić? Piszcie w komentarzach, sprzedać czy zostawić. Mogą się przydać. Piszcie, bo no nie wiem, co z tym zrobić. To takie twarde, że nawet kopanie tego nie rozwali. Tu też są psy groźne. Najgorzej. Uj, spiłem sobie coś. A dobra, ciu. Szkoda, że telewizor pobity, bo byśmy teraz sobie oglądali jakieś newsy. Nie news. Dowiedziałem się jedno, że obywatel tej starej posiadłości to Trevor. Trevor Phillips, czy jak mu tam. Chciałby Jimmy go poznać, tak samo jak swojego tatę i siostrę. Bo już się dowiedział tylko, że ma tatę i siostrę, ale nie wie jakiego ma tatę i siostrę. Musimy jakoś ogarnąć to. Ale to będzie w 10. odcinku. Poznajemy swojego tatę, albo nie wiem, szybciej może. To też by było trzeba sprzedać. Tutaj trochę by było trzeba sprzedać. Tak samo jak i... Oj, przepraszam. <coughs> Tak samo jak i ten fotel, bo my nie jesteśmy żadną babcią, że będziemy tak często na nim siedzieć. Tutaj trochę przewietrzymy. Niech się wietrzy. Albo nie. Idziemy zobaczyć, bo ile... No, trochę szkoda mi tej kasy będzie. Ale co? Da się zarobić. Tutaj jest 3 takie... 4 takie sztabki. To tu jest więcej niż 10 koła, widzowie. To jest tak 20 koła? Co najmniej. Nie no, 20 koła jest na pewno. Czekaj, z przodu porysowałem auto? Tak, no zarąbiście. Dobra, no jeśli jedziemy się trochę pokompiulać. Trochę ostrożnie, by się tu nie wywalić, zanim zaparkujemy.
Tam pan ryby łapie. Dzień dobry.
What's good? Hey.
Jak pan złapie trochę, to niech pan podrzuci tam do Trevora Phillips. Nie będę gadał za nich, bo jak to pisaliście, gadać za nich. No ale nie będę gadał, bo tak trochę, co mam powiedzieć, że na przykład dzień dobry, poproszę ryby. Dobrze, już ci przyniosę. No nie, to tak trochę nie teges. Idziemy w tych ciuchach, trudno. No. To się wysuszy. Gorzej z butami. No w sumie buty już są mokre. Ole zimno. Jimmy poczuł zimno, widzowie. O, widzieliście już, co Jimmy ma, czyli weszedł w ślady taty. Najgorzej. No pan nawet nic nie łapie, co ty pan kłamiesz? Idziemy tam dalej. Dziękuję za obserwację. Odnośnie. Nie lubię tak mówić, jak to na odcinkach, no ale mamy nową obserwację, to mamy, no. Trzeba też dziękować za obs. Dobra, wchodzimy. Światełko. Spadamy trochę, bo już się wieczór robi. O, prawie byśmy się zakopali, fajnie. Jedziemy sobie tu. Poznajemy się z nim, widzowie, poznajemy.
Good indeed.
Dzień dobry. Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
You ever had your ears sliced off?
Ej, no przepraszam.
This is insane.
Przepraszam. Powiedziałem przepraszam. Aaa!